Siemanko, z tej strony Elektro jeden i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy grać mitycznymi i różnymi takimi fajnymi brawlerami. Może uda mi się zaprosić paru moich friendów, na przykład top sto procent win, bo ona je, bo on lub ona są bardzo dobrzy. Jest bardzo dobry lub ona jest bardzo dobra. No dobra, to gram sobie Tarą, bo wy, to była moja ostatnia mityczna, jeszcze Mortis. I będę miał wszystkie mityki. Mityka po prostu. No i właśnie teraz lecę z Rickiem. O, co do... O. Naprawdę to mi przypomniało bardzo złe rzeczy. Oj, Roza, pika. Pika. I don't like you. Ale żeś się walnął. Dobrze, rozwaliliśmy tą pikę razem. Oż ty sapik jakiś, Karluś. Ała. I don't like you. Won, won. Nie, zabił mnie. A, a, uciekaj przed tą pipą. Panie. Bananie. Bananie, dawaj, dawaj. O rzesz, ale wyczuła. Hihi. Hihi. Oj, nie ta osoba. Ale zresztą, trudno. What? Co? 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 Ale z krzaków ją wywaliło. Oh my god. Dobra. Teraz mi się powiedzie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Musi mi się udać. Teraz nic nie miałoby, szkoda. Naprawdę. E, I mam takie pytanko. Kto nienawidzi, gdy ja, gdy ktoś kogoś chamsko zabija? Bo jak tak, to napiszcie please w komentarzu. Ja to bardzo będę szanował, bo nienawidzę, jak ktoś kogoś chamsko zabija w Brawl Stars. Ech. W ogóle chamskie zabójstwa to są najgorsze rzeczy, jakie mogą powstać w Brawl Stars. Właśnie takie.
Walę się właśnie po głowie przez to, co zrobiłem. Czyli nic. Dobra, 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 dobra. Teraz bez jajc lecę dżinem. Please, dżinku, zadziałaj! Próbuję, próbuję, próbuję. Ding. Okej, lecimy z Dynamite'iem. I dajemy tylko koksa. Mm, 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 mm. Co ja zrobiłem? What I do it? O, Dynamite, rozwaliłeś ją! Udało mu się! Ej, czy to jest skrzynia? Albo cube chociaż? Nie. No, szkoda. Dobra, Dyna, ja przeczesuję krzaki. Twoje dynamity są za bardzo cenne. Oh my god! Tu są. Myślałem, że mają trzynaście. Ej. Oj! Nie! Hehe. Pipa. Aj, aj, won! Uhu, sześćdziesiąt cztery hapa! I wygrałem! Co to był za fart w ogóle, Dynamite? Dzięki! Dziękuwa! Spoko, to będzie taki krótszy odcineczek, więc że...